Dziś dziewiętnastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku mija kolejna doba od ujawnienia już niemal wszystkich szczegółów związanych ze zbrodnią, do której doszło trzynastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku na dziesięcioletniej Krystynie z miejscowości Mrowiny w województwie dolnośląskim. Sprawca przyznał się do winy, jest osadzony na trzy miesiące w areszcie, został przetransportowany do aresztu w Świdnicy i po brutalnym powitaniu go przez współwięźniów władze służby więziennej podjęły decyzję o udzieleniu mu ochrony, jak dla wyjątkowo niebezpiecznego przestępcy. Jest pod stałym nadzorem. W jego celi znajdują się tylko i wyłącznie przedmioty, które nie mogą mu zagrozić. Cała cela jest dodatkowo wzmocniona. To, co wiadomo również, to to, że pogrzeb dziewczynki odbędzie się w najbliższą sobotę. Rodzina prosiła, by nie przychodzić na tę uroczystość na czarno, żeby być w białych strojach albo w niebieskich, bo to były ulubione kolory zabitej dziewczynki. Wiemy również, że rodzice mordercy bardzo przeżywają ten fakt. Jego mama nie śpi po nocach, nie może zrozumieć, co takiego stało się z jej synem i dlaczego dopuścił się takiej zbrodni. I właśnie to pytanie w tej chwili staje się chyba najbardziej istotne z punktu widzenia zrozumienia tego, co się stało. Przypomnijmy, że to kolejna zbrodnia, którą dokonał w ostatnim czasie z wyjątkowym okrucieństwem student czy absolwent w tym momencie, i tak jak to było w przypadku Kajetana P, P wyższej uczelni. Pojawia się pytanie, jak to się dzieje, że ludzie wykształceni, tutaj mamy informację, że Jakub A., czyli morderca Krystyny, studiował psychologię. Jak to się dzieje, że takie osoby podejmują decyzję o tak brutalnym mordzie, przygotowują się do tej zbrodni i realizują ją z całą bezwzględnością. Tutaj pamiętamy wszyscy przypadek Kajetana P., który zamordował dziewczynę, która uczyła języka włoskiego, poćwiartował jej ciało, przewoził ją po Warszawie. Ostatecznie dorwała go policja polska na Malcie. W tej chwili odbywa się jego proces, jest traktowany jako wyjątkowo niebezpieczny osadzony. Tak samo jest traktowany w tym momencie Jakub A. Więc pojawia się pytanie, jak to się dzieje, że student psychologii przygotowuje się, według śledczych te przygotowania trwały około miesiąca, nawiązuje kontakt z bandytą, próbuje mu zlecić to morderstwo. Wiemy, że próbował zapłacić dziesięć tysięcy za zabicie dziewczynki i to właśnie ten człowiek no niestety za późno zgłosił się na policję. Po jego zeznaniach złożonych w sobotę, czyli piętnastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku, nastąpił przełom i dzień później doszło do zatrzymania Jakuba A. W jego telefonie odnaleziono mnóstwo informacji dotyczących poszukiwań osoby, która jest w stanie zabić, informacje na temat tego, w jaki sposób upozorować akt pedofilski. I widać było, że w jego głowie zamysł zamordowania dziewczynki tkwił od co najmniej kilku tygodni i z całą bezwzględnością i z całym e, rytmem przygotowań postanowił tę zbrodnię zrealizować. Z całą konsekwencją przystąpił do działań i, tak jak mówią śledczy, przygotował zbyt dokładne alibi, jeśli chodzi o pokazanie się na kamerach monitoringu. Była zbyt duża szczegółowość, czyli widać było, że ten plan jest misterny i plan jest z całą dbałością przygotowany. Pojawia się pytanie, czy ta wiedza psychologiczna, czyli możliwość zdefiniowania przeszkody życiowej i jakieś wskazówki związane z tym, w jaki sposób realizować cele bez względu na inne okoliczności społeczne, religijne czy etyczne, w jaki sposób te, do tych celi dochodzić, w jaki sposób te cele realizować. Tu mamy do czynienia z celem wyjątkowo brutalnym, wyjątkowo e, wstrząsającym. Natomiast e, czy ta wiedza, ta nadbudowa, e, jeśli chodzi o świadomość i zachowań, i wiedzy psychologicznej, była tutaj elementem, który mógł się przyczynić do zrealizowania tej zbrodni. Nad tymi zagadnieniami w tej chwili głowią się psychologowie, psychiatrzy. Oczywiście biegli sądowi w ramach procedury przygotowań do procesu sądowego przy tego typu zbrodni będą musieli poddać i przeanalizować Tego sprawcę, któremu postawiono trzy zarzuty, właściwie jeden jest powiązany, czyli morderstwo ze szczególnym okrucieństwem, powiązane z bezczeszczeniem zwłok, a drugi to podżeganie innej osoby do zabójstwa. Czy psychologowie, czy i psychiatrzy, biegli sądowi znajdą odpowiedź na te bardzo trudne, ale bardzo ważne pytania? Co się stało, że w głowie Jakuba A. zrodził się pomysł zrealizowania tak okrutnej zbrodni na dziesięcioletniej dziewczynce? Rodzina jest wstrząśnięta. Z tego, co mówi jego mama, był to grzeczny chłopiec, ułożony, być może nawet rozpieszczony, ale nikt nie spodziewał się, że przejdzie do realizacji takiej zbrodni. Będziemy Państwa informować na bieżąco o tym, co dzieje się w tej sprawie, jakie są ustalenia śledczych. By powstał akt oskarżenia, te wszystkie elementy muszą być dokładnie zbadane. Sama, sam fakt przyznania się Jakuba A. nie wystarczy. Pełen materiał dowodowy musi być zgromadzony, by powstał akt oskarżenia i mógł trafić do sądu. Będziemy Państwa informować na bieżąco o tym wszystkim, co się dzieje, a te analizy związane z zachowaniami osób o świadomości, o wykształceniu wyjątkowo wysokim, jeśli chodzi o kwestie psychologii, będziemy starali się analizować i będziemy Państwa informować o ustaleniach i analizach specjalistów, ekspertów w tych dziedzinach.